Witamy na konferencji prasowej przed spotkaniem Lechii Gdańsk z Pogonią Szczecin. Jest z nami trener Lechii Gdańsk, pan Piotr Stokowiec. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I przechodzimy do pytań. Na początek od Marcina Domańskiego z PAP-u. Po powrocie do gry w poprzednim sezonie stwierdził pan, że takie rozgrywane po długiej przerwie mecze są dla każdego wielką niewiadomą. Teraz pauza nie była tak długa, ale czy mimo wszystko poniedziałkowego spotkania z Pogonią Szczecin nie zaliczyłby pan do tej samej kategorii? Jak ta przerwa może wpłynąć na zespół?
No potwierdzam to, co powiedziałem. No czasy są wyjątkowe i myślę, że w historii w ogóle chyba piłki nożnej no nie było nigdy takiej sytuacji, takich rozchwianych okresów przygotowawczych, gdzie ten okres przygotowawczy, można powiedzieć, w tym sezonie trwał 7 dni, a przerwa, która nam teraz się przydarzyła od meczu, jest już 3 tygodnie w trakcie rozgrywek. Także no, inne czasy specyficzne i musimy się do tego ustosunkować i zawsze to będzie jakąś niewiadomą i zawsze te przygotowania bardzo utrudnione no będą się wiązały z taką nutą właśnie niepewności i niewiadomą dla każdego zespołu, dla każdego sztabu.
Czy wszyscy zawodnicy poza Michalikiem w zdrowiu wrócili z meczów reprezentacji i czy wszyscy będą do dyspozycji na mecz z Pogonią? Kiedy do zespołu znów dołączy Michalik i jaka jest jego obecna sytuacja? Co z Kenem Saiefem? Pyta Tomasz Osowski z Gazety Wyborczej.
No tak, zawodnicy wracają z kadr. Z niektórymi jeszcze się nie widziałem, bo szczególnie ci z zagranicznych kadr dopiero lądują i my przyjęliśmy tutaj taką procedurę, która no najpierw wykonujemy testy, kilka dni trenują zawodnicy w grupach indywidualnych i dopiero później dołączają do reszty zespołu. No mamy szesnastkę, powiedzmy, zdrowych zawodników, których no chcemy uchronić i chcemy tutaj dmuchać na zimne. Trenowaliśmy, można powiedzieć, przez 3 tygodnie i ten pierwszy tydzień podzieleni byliśmy na grupy, tak jak zalecała Ekstraklasa, taką swoistą trochę kwarantannę też dostosowaliśmy się do tego. 9 zawodników wyjechało na kadry narodowe. Została nam mniejsza grupa i z tą grupą mocno popracowaliśmy i pomimo takiego okresu też bardzo trudnego logistycznie dla każdego sztabu, no trzeba się umieć w tym odnaleźć i ja myślę, że ci, co zostali, bardzo solidnie popracowali. Jestem zadowolony z wykonanej pracy.
Chcemy teraz wdrożyć właśnie tych kadrowiczów. Liczy się dla nas przede wszystkim no, ten reżim sanitarny i uchronienie tych zdrowych zawodników. Także jestem dobrze nastawiony do tych rozgrywek. Cieszę się, że wchodzimy i będziemy grali co 3 dni. I myślę, że zawodnicy, którzy z kadr wrócili, szybko się zaadoptują i dołączą, wejdą w rytm taki nasz treningowy i meczowy.
Gdańsk został objęty czerwoną strefą, w związku z czym mecze będą odbywały się bez kibiców, co z pewnością nie jest dla piłkarzy obojętne. Czy w takim przypadku będzie Wam łatwiej, skoro już wcześniej to przerabialiście, pyta Rafał Sumowski z Trójmiasto.pl.
Myślę, że nic nie jest łatwiej i dla nikogo nie jest to łatwiej. Ubolewamy nad tym, że to będą to mecze bez kibiców, ale zdajemy sobie też sprawę z tego, że to będzie bardzo ważne dla kibiców przed telewizorami. Zdajemy sobie sprawę, że ten sport, ta liga będzie takim pokrzepieniem serc dla kibica, czymś takim dającym nadzieję, trochę radości, jakąś formą rozrywki i oderwania się od trochę takiej szarej rzeczywistości, którą teraz mamy. Także czujemy tę odpowiedzialność i my również się cieszymy, bo my, myślę, zostaliśmy stworzeni do tego, żeby trenować, grać i to nam sprawia najlepszą radość. I myślę, że jesteśmy przygotowani na to, żeby grać teraz właśnie co 3 dni. Czeka nas cykl takich 4 meczów. Niektóre mecze te przełożone właśnie teraz je nadrobimy, Puchar Polski. Także chcemy dać trochę radości naszym kibicom i chcemy pokazać, że w tej trudnej sytuacji potrafimy się odnaleźć.
W ostatnich dniach doszło do przedłużenia umowy sponsoringowej pomiędzy Lechią Gdańsk a Energą Grupą Orlen. Czy Pana zdaniem może to wpłynąć na dalszy pozytywny rozwój klubu także w aspekcie sportowym, pyta Grzegorz Ćwiklik ze Sport Creative.
No bardzo się z tego cieszę i tutaj Energa Grupa Orlen, potężny sponsor i pokazał, myślę, taką społeczną odpowiedzialność biznesową. Zauważono to, że Lechia jest ważnym elementem w tej społeczności tutaj gdańskiej. I cieszymy się, że są z nami w tych trudnych czasach, bo nie jest to częste też, jeśli chodzi o sponsorów, a są z nami i razem będziemy budować markę klubu. Jest to niezwykle ważne i czujemy też taką odpowiedzialność, że reprezentujemy duży klub i potężnego sponsora i wspólnie będziemy chcieli no, godnie się z tego tutaj wywiązywać. Także cieszę się ogromnie. Wcześniej już miałem współpracę z taką grupą dużą kapitałową jak KGHM, także wiem, z czym to się wiąże, wiem, jak to jest ważne i odpowiedzialne i postaramy się z tego jak najlepiej wywiązać, ale wiele to dla nas znaczy, szczególnie w tym trudnym okresie i bardzo się z tego cieszymy.
Po meczu z Piastem pożegnał Pan czerwoną kartką Filipa Mladenovicia. Proszę uchylić rąbka tajemnicy, jak zostanie pożegnany Maciej Kalkowski i czy były szanse, by pozostał on w klubie w sztabie pierwszej drużyny lub w innej roli? To ostatnie pytanie od Macieja Słomińskiego z Interia.pl.
No Maciek tutaj pełnił u nas bardzo ważną rolę, był takim łącznikiem między akademią i pierwszą drużyną. Wykonywał, uważam, świetną pracę i znał szczególnie tych młodych zawodników. Dużo też poświęcaliśmy czasu na takie treningi indywidualne tych młodych zawodników. Myślę, że Maciek na stałe już tutaj wpisał się w historię Lechii Gdańsk i będzie zawsze z nią kojarzony. Ja mogę tylko zarekomendować jego jako bardzo dobrego fachowca. Widzimy, że te sztaby na całym świecie są bardzo rozbudowywane. Ja również widzę potrzebę rozbudowywania tych sztabów. Teraz część tych obowiązków Maćka przejdzie na pozostałych członków sztabu i tej pracy jest dużo, szczególnie gdzie teraz, można powiedzieć, od 3 tygodni mamy treningi dwufazowe, bo dzielimy zawodników na grupy i tak to wygląda, ale rozumiem też sytuację, w jakiej są kluby i niestety ta ekonomia i sprawy finansowe no też odciskają no, swoje piętno również i tutaj tak bezpośrednio na działach sportowych. Jednak myślę, że patrząc na Maćka, na to, jakim jest człowiekiem i jak sobie radził, to myślę, że spokojnie sobie poradzi i życzymy mu wszystkiego najlepszego w dalszej karierze, bo myślę, że zebrał tutaj też ciekawe doświadczenia i dał nam wiele, wiele dobrego i osiągaliśmy z nim wspólnie, myślę, że bardzo dobre sukcesy i wyniki.
Dziękujemy trenerze i życzymy powodzenia w poniedziałek.
Dziękuję.